Kinokawiarnia Stacja Falenica. Miejsce no, wyjątkowe na mapie Warszawy i na mapie kinowej Warszawy. Po pierwsze miejsce bardzo klimatyczne, gdzie ogląda się film siedząc w starym budynku stacji kolejowej. W fotelu, przy stoliku, w ogromnym fotelu, wygodnym bardzo, popijając kawę czy herbatę. Kawy są bardzo dobre. W bardzo kameralnym gronie, kilkunastu osób tylko.
Kino Luna kojarzy mi się z wakacjami, z okresem wczesnej jesieni, czasów licealnych, czasów początku studiów, kiedy seanse były za pięć złotych, więc mogłam oglądać ich, stać mnie było na to, żeby obejrzeć ich więcej niż jeden dziennie. Filmy były umiarkowanie stare, umiarkowanie nowe, więc byłam w miarę na bieżąco. Pamiętam, że te filmy wtedy bardzo mocno wpływały jakby na moje postrzeganie rzeczywistości i pamiętam też fluorescencyjną toaletę w kinie Luna.
Na pewno mam wspomnienie z kinem Luna. Jako mały człowiek chodziłem tam z moimi rodzicami.
To jest kino, do którego zaczęłam chodzić w liceum. To ze znajomymi ze szkoły wręcz urywaliśmy się z niektórych lekcji, żeby pójść do kina Luna. Kiedy wprowadzono tam w ostatnich rzędach podwójne krzesła, to było to jednym z ulubionych kin i miejsc oczywiście na randki.